They keep on telling lies. That is how we stay alive.
Hej, cześć, dzień dobry. Słuchajcie, zaczynam dzisiaj vloga bardzo nietypowo, bo mamy już jakąś dwudziestą pierwszą godzinę, ale właśnie e, nagrałam dla Was taką pogadankę, taki podcast, nie wiem jak to <laughs> nawet nazwać, e, w której opowiadam Wam właśnie, jak wyglądał ostatni tydzień, e, bo mamy dzisiaj wtorek, piąty, e, piąty dzień stycznia. No i jeśli to oglądacie, to tamta pogadanka już na pewno się pojawiła na kanale, więc, więc jeśli jesteście ciekawi, co tam się działo, to, to zapraszam. No i tam też mogliście się już dowiedzieć, że jutro rano wyjeżdżamy na pięć dni do Karpacza. I, i właśnie przyszłam tutaj się już, powiedzmy, finalnie pakować. Mam jeszcze dzisiaj trochę pracy do wykonania, już jest naprawdę późno, więc, więc cóż, no nie przedłużam e, i robię to, szczególnie, że jeszcze, ja już mam tutaj naszykowane swoje rzeczy, ale jeszcze oczywiście muszę spakować Łukasza. E, jeszcze bym chciała przejrzeć, co mamy do zabrania, wiecie, z takich rzeczy lodówkowo, jedzeniowo, alkoholowych nawet może. No jeszcze trzeba spakować psy, więc naprawdę tej roboty e, sporo zostało. A już też nie jest jakoś super e, wcześnie. Łukasz właśnie pojechał do Selgrosa jeszcze kupić parę rzeczy. E, no i tak, tak. Chyba już, e, chyba już nie ma co e, przedłużać. E, po prostu e, zaczynamy tego vloga. No dobra, słuchajcie, tutaj już czeka e, walizka otwarta. Ja tutaj sobie naszykowałam trochę rzeczy. Powiem Wam, że nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja szczególnie jak jadę autem, to mam mm, syndrom po prostu brania wszystkiego. I zawsze po prostu bierzemy tych rzeczy niesamowicie dużo, a później oczywiście chodzimy w dwóch rzeczach na krzyż. Dlatego teraz mocno starałam się wszystko ograniczyć. I mam tutaj tak, dwa sweterki kaszmirowe, dwie podkoszulki, może jeszcze wezmę jedną, ale nie, jedna będzie na mnie, to myślę, że te dwie wystarczą. Tutaj mam ten grubaśny biały golf i ten czerwony sweter z Gałgana. One też jadą na pewno, bo, bo są super i są cieplutkie. Tutaj mam, słuchajcie, taki woreczek po torebce, chyba po torebce Corsa i w nim po prostu sobie zawsze trzymam bieliznę, więc tutaj mam majtki, skarpetki, muszę jeszcze dołożyć staniki. Tu montuję film jeszcze dzisiaj, muszę go zmontować, więc, więc niestety mnie jeszcze, mnie jeszcze czeka praca. No i tutaj mam, słuchajcie, te dresy czarne, bo one są ciepłe, jakby tam nawet w tym apartamencie było chłodniej, to, to będę mogła sobie w nim, w nich siedzieć, a nawet na jakiś spacer spokojnie pójść.
Piżamkę, no i biorę na pewno ten szlafrok bluzowy, bo on jest super. Tutaj sobie też, słuchajcie, przygotowałam już książkę na wyjazd. Tą, co Wam ostatnio pokazywałam, te czereśnie zawsze muszą być dwie, już przeczytałam. Całkiem fajna taka, jeśli lubicie lekkie lekturki. Ja bardzo rzadko czytam taką lekką literaturę, ale, ale powiem Wam, że fajnie mi się czytało. No to teraz w końcu się biorę za Galbraitha. Tu mam jeszcze już naszykowane perfumy i to są, słuchajcie, moje absolutnie ulubione perfumy ostatniego czasu, czyli Chloe Nomade w tej takiej ciemniejszej wersji, takiej jakby brązowej, bo ich jest chyba kilka. No i tutaj też już mam kosmetyczkę makijażową. Tutaj w kosmetyczce makijażowej mam kosmetyczkę drugą, taką czarną, ona jest z Cult Beauty chyba, tak. I tu, słuchajcie, po prostu wsadziłam sobie pędzle. O, tutaj mam wszystkie pędzle. A tutaj, a tutaj zapakowałam już make-up i w sumie już w łazience też zapakowałam taką normalną kosmetyczkę. E, więc mogę Wam też zaraz pokazać, bo wiecie, na wyjazdy zawsze się bierze takie najbardziej sprawdzone rzeczy. E, teraz ja też się bardzo ograniczyłam, wzięłam minimum rzeczy po prostu mm, i, i bardzo przemyślałam, co biorę. E, no i myślę, że tutaj już chyba większość mam. Na pewno no jeszcze dojdą kurtki, na pewno jeszcze właśnie bieliznę muszę zapakować, czy coś jeszcze? No buty. Ale z butów też, słuchajcie, wezmę tylko Timberlandy, wezmę Emu i wezmę kapcie. Nic więcej nie będę brała. E, no dobra. A, no i tam mam, słuchajcie, już przygotowane po prostu jutro na drogę e, getry i bluzę, żeby było mi wygodnie. E, jak, jak się jedzie, to jednak zawsze lepiej tak jakoś na sportowo, e, więc tutaj jeszcze na pewno muszę dopakować jakieś dżinsy. A tak to myślę, że większość już mam. No to jeszcze zróbmy może w takim razie taki bardzo szybki przegląd, co tutaj jest w kosmetyczce. Odsunę te rzeczy. No i tak, mam Beauty Blender. Mam ten puder z Wibo, który Wam mówiłam, że jest moim ulubieńcem totalnym. Mam ten puder z Glam Shopu. Wzięłam, słuchajcie, też to trio do konturowania teraz, co było w kalendarzu. Bardzo fajnie mi się ono sprawdza. Aczkolwiek od tygodnia nie nosiłam w ogóle makijażu, ale, ale te kilka razy, co nosiłam, to, to było naprawdę spoko. Wzięłam sobie też paletkę jedną, chłodno. Tutaj są takie, słuchajcie, brązy, wiecie, Makijaże na wyjazdach muszą być szybkie i tam ja się nie będę, wiecie, spuszczać nad nim za bardzo, więc, więc ta paletka mi w zupełności wystarczy. Tutaj sobie jeszcze wzięłam taki liquid eyeshadow brokatowy, gdyby mi jednak brakowało. E, oczywiście B B krem ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. On ma jeszcze ten, słuchajcie, plus, że on ma S P F czterdzieści, więc nawet jakby tam był jakiś słoneczny dzień w górach, to on mnie po prostu będzie super chronił. Wzięłam też to serum z Charlotte, korektor Infallible, korektor jako bazę pod cienie, ten z Collection Lasting Perfection. Co tutaj jeszcze mam? Ten cień do brwi z Glam Shopu, on też mi się bardzo fajnie sprawdza w połączeniu szczególnie z tą kredką Brow Satin w kolorze medium brown. Hmm, hmm, hmm. Tutaj mam konturówkę z Charlotte. Muszę pomadki wziąć z dołu, bo tam są i sobie po prostu je dorzucę. No i tutaj jeszcze mam, słuchajcie, ten eyeliner z Eveline i tusz ten Sokotour z L'Oreala. No i to wszystko. To już wszystko. Mogę to z powrotem wrzucić. No i zaraz przyniosę jeszcze kosmetyczkę z pielęgnacją, to Wam pokażę, co się tam znalazło. Ok, wzięłam kosmetyczkę i ja, słuchajcie, teraz sobie skorzystałam właśnie z kosmetyczki, którą miałam w paczce z Cult Beauty. Ona jest po prostu takim wielkim workiem. I tutaj wsadziłam całą pielęgnację taką twarzowo nietypową. Jakby to nazwać? Powiedzmy, to wszystko plus, a takie rzeczy podstawowe typu dezodorant, żel, szampon i tak dalej mam w innej kosmetyczce, takiej z Tchibo, ale jej jeszcze nie będę przynosiła z łazienki, bo po prostu no, tam są rzeczy, z których jeszcze będę korzystała. E, dobra, wzięłam sobie, słuchajcie, jedną maseczkę w płachcie. Tutaj mam taką z e, By Terry. Ona właśnie była w paczce z Cult Beauty, jak zamawiałam sobie. E, tam jest taki, powiedzmy, goodie bag co jakiś czas, że wiecie, kupujecie jakieś kosmetyki i, i taki worek właśnie kosmetyków dostajecie jakby gratisie. Więc miałam tam tą maseczkę i stwierdziłam, że a może w jakiś wieczór sobie będziemy tak siedzieć, to, to czemu nie? Wzięłam sobie zapas soczewek, bo wiecie, tam będziemy sporo chodzić, maseczka i okulary się nie lubią, więc soczewki będą, będą najlepsze. Ten tonik z Pixi, już go mam tutaj taką w sumie końcówkę, na pewno nie skończę go na wyjeździe, ale przez to jest lżejszy też. Wzięłam też mój ukochany tonik z Sukin, bez niego się nie ruszam nigdzie i jego też już mam końcówkę, muszę właśnie zamówić, żeby na pewno mi się nie skończył. Krem do twarzy, też mój ulubieniec, ten na dzień od Kingi Rusin.
Właśnie, jak wrócę, to słuchajcie, nagram ulubieńców. No powiedzmy roku, ale to będą tacy bardziej ulubieńcy roku plus wszechczasów. I no bo teraz po prostu już nie zdążyłam tego zrobić. Wzięłam, słuchajcie, też ten krem z Shiseido, bo ten z The Alchemy zazwyczaj y, używam w połączeniu z olejkiem z opuncji, a stwierdziłam, że w takim razie wezmę sobie jeden produkt zamiast, zamiast dwóch. E, tutaj mam, słuchajcie, też właśnie taki produkt, który był w tym goodie bag z Cult Beauty. E, I ja totalnie nie znam ani tej marki, ani tego produktu, ale on jest jakimś totalnym bestsellerem na Cult Beauty i to jest podobno jeden produkt, który ma nam zastąpić wszystkie inne i po prostu na tonik, takie serum powiedzmy, które ma tam nam zastąpić wszystkie inne produkty, więc idzie tonik, idzie to, idzie krem i koniec. Więc stwierdziłam, że po pierwsze jest to malutkie, lekkie, a po drugie też um, już kilka dni to używam i właśnie jeszcze teraz kilka poużywam, to też będę w stanie powiedzieć, czy rzeczywiście to jest takie wow. E, wzięłam też, słuchajcie, krople do oczu, czyli coś, co jest bardzo, bardzo potrzebne, jeśli, jeśli tylko używamy soczewek, przynajmniej u mnie to jest po prostu bardzo, bardzo, <laughs> bardzo potrzebne, inaczej moje oczy umierają. Ja mam te krople Hyabak, one właśnie można je stosować razem z soczewkami i one są naprawdę super. Wzięłam też, słuchajcie, taki mały kremik z Drunk Elephant. To też jest marka, której za bardzo nie znam i która też <laughs> była w tym goodie bag z, z Cult Beauty i też jest właśnie taką miniaturką, więc nie zajmuje dużo miejsca, a ten produkt nie można używać z żadnymi olejkami, żadnymi produktami, które są na bazie olejków, więc właśnie pomyślałam, że na noc może, może ten krem by był niezły. I tutaj sobie przelałam w takie małe opakowanie płyn micelarny jeszcze, żeby też nie dźwigać. Wzięłam też ten cement termiczny do włosów, szczególnie, że właśnie tam w górach możliwe, że będę na pewno suszyła włosy suszarką, żeby były jak najszybciej suche, żeby się, wiecie, nie przeziębić, szczególnie jak na przykład nie będzie za ciepło. No to właśnie dzięki temu nie będę wyglądała jak Hagrid. Wzięłam jeszcze All Nighter z Urban Decay, bo jak się chodzi cały dzień, to, to fajnie być pewnym, jak się wygląda. No i oczywiście suchy szampon z Batiste. No to też jest, myślę, że taka bardzo Bardzo ważna rzecz na wyjazdy. No i oprócz tego, wiecie, jeszcze dezodorant, żel, szampon, odżywka, szczoteczka, pasta, no takie podstawowe rzeczy. No i to wszystko. Czyli no taki totalnie po prostu podstawowy set kosmetyków. Pewnie dla kogoś to będzie dużo, dla kogoś to będzie mało, wiecie, każdy ma inne potrzeby, inne przyzwyczajenia. A jeszcze oczywiście muszę włożyć tutaj żel do mycia twarzy, znaczy żel do mycia może pójdzie do tamtej kosmetyczki, ale muszę na pewno jeszcze włożyć mm, Foreo, szczoteczkę, no. I tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, to ja się pakuję, pakuję Łukaszka i oczywiście e, daję Wam w międzyczasie znać.
Hej, cześć, dzień dobry. Jak widzicie, mamy już ranek, mamy już kolejny dzień. Wczoraj już, słuchajcie, w ogóle się nie odzywałam, bo no bo tak wstępnie się spakowałam już do walizki, po czym po prostu zaczęłam montować ten film, co Wam mówiłam. No i tak siedziałam do jakiejś pierwszej. Już po prostu wiecie co, tak siedziałam, tutaj Łukasz spał obok, ja siedziałam z drugiej strony z laptopem. Stwierdził, że mu nie będę przeszkadzać, więc dopytywałam kilka razy i dałam za wygraną. I tak po prostu już montowałam i tak czułam, <laughs> że zasypiam i po prostu kilka razy musiałam wracać do tego samego momentu, bo go po prostu przespałam. No, mamy jakąś godzinę dziewiątą dokładnie, za minutkę. E, za minutkę mamy dziewiątą, już jesteśmy w sumie spakowani. Tutaj została walizka do zamknięcia. Może jeszcze jakieś rzeczy z lodówki do wzięcia, pomyślenie, czy już wszystko. E, no i będziemy jechać. Ja jeszcze muszę nagrać voiceover do filmu i chciałabym to zrobić teraz, bo mo- może w drodze bym to zmontowała. Więc zaraz się za to biorę, no i będę się po prostu już odzywać z drogi. I tutaj jeszcze Wam tak na szybko tylko pokażę właśnie. O, udało się, zazwyczaj bierzemy dwie walizki. Jedną na tam buty, kosmetyki, a drugą na ubrania. E, tym razem chyba się uda upchnąć w jednej. Buty tu nie wejdą, ale to i tak takie buty, co do walizki nie idą, więc pójdą do jakiejś torby. E, więc tutaj są moje rzeczy, tutaj są Łukasza i, i jakoś się to udało. Jeszcze na pewno kilka toreb będziemy mieć, no bo też psy, też jakieś jedzenie z lodówki i tak dalej. E, my też, słuchajcie, nam zależało, żeby znaleźć taki, takie miejsce, taką miejscówkę, gdzie E, właśnie jakby ona się trochę nie różni od domu, czyli to jest taki, wiecie, apartament po prostu z kuchnią, e, z, no, z łazienką, no to wiadomo. No ale właśnie, żeby była ta kuchnia, żeby był stół, e, i tak dalej, i tak dalej, no bo e, w razie co, no to nawet, e, że tak powiem, problem jedzenia nas wtedy nie dotyczy, że wszystko jest pozamykane, bo po prostu coś tam sobie zrobimy. Śniadania i jakieś tam kolacje to na pewno w, właśnie sobie sami zrobimy. A obiady myślę, że będziemy po prostu brać na, na wynos. No i wiecie, no i tym sposobem też po prostu minimalizujemy to ryzyko stykania się z innymi ludźmi, bo chcemy naprawdę od nich stronić i o to chodzi. E, nie, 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 nie wyjeżdżamy dlatego, że o, po prostu walić ich wszystkich, walić system i, i my jesteśmy mądrzejsi, tylko, e, tylko chcemy naprawdę sobie pochodzić po prostu po, po naturze i, i nie chodzić nigdzie w żadne tłumy. E, nie wiem jak tam z ilością osób, no ale mam nadzieję, że to nam się też e, właśnie uda. E, dobra, ja nagrywam ten voice-over, kończymy się pakować, pakujemy auto i jedziemy. No dobra, słuchajcie, pakujemy wszystko do auta, jest walizka, są plecaki, jakieś tam jedzenie, jakieś tam rzeczy. Tutaj jeszcze mamy taką torbę z Ikei z kurtkami, szalikami i tak dalej, i tak dalej. A psy już właśnie zapakowane, tu jest jeszcze torba psia. O. Outfit na drogę, wygodny, bluza, getry, kurtka, emu i pakujemy. A kto tu tak pięknie zapakowany jest do auta? Hmm? Są przypięte pasami, żeby nigdzie nam tutaj nie uciekać do przodu i żeby było bezpiecznie. O, Bunieczek? Cześć, Bunieczku. Cześć, Bunieczku. I mamy też taką matę, jak widzicie, na siedzenia, żeby po prostu nie brudziły za bardzo. Aczkolwiek różnie to bywa, powiedz. O, Buś chyba będzie spał zaraz. Auto już zapakowane. Tutaj mam plecak, jakąś wodę, jakieś rzeczy. Może coś mi się uda pomontować. Salsa jest bardzo niecierpliwa. No i oczywiście bagażnik, bagażnik pełen rzeczy. Ale udało nam się chyba zabrać trochę mniej niż, niż zazwyczaj. No to chyba zamykamy dom i jedziemy. Jest jakaś dziesiąta z minutami chyba, więc dojedziemy, akurat będzie około czternastej.
We keep on telling lies. That is how we stay alive. Mm. So you know that I don't mind about what is wrong and what is right. We keep moving in different rhythms. Still I know what you feel. We keep moving in different rhythms. Mm, mm. Two different minds telling.
Skręć w lewo.
Słuchajcie, już dojeżdżamy.
Przerażona własnym odkryciem, pierwsze kroki skierowała do kryminalistyki.
Będziemy za jakieś, myślę, pięć minut.
Przede wszystkim chciała się dowiedzieć, czy oprócz zwłok na miejscu znaleziono jeszcze jakieś ślady.
Ja jestem tak nieprzytomna, że to jest masakra. Ale jest zima, jest śnieg.
W tej chwili
Za dwieście metrów miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
To nawet nie za pięć minut, a za jakąś minutę będziemy na miejscu.
najbardziej niepokoiły ją dwie rzeczy. Po pierwsze, jaki był jej udział w sprawie?
Jest też salsetka.
Po drugie, i to może było nawet chwilowo bardziej naglące, co będzie, kiedy wyjdzie na jaw, że zamordowana wysłała do niej es em es a.
Słuchamy książki. I jest, jest tak.
Zaczynało się robić naprawdę gorąco. Przede
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
I jesteśmy na miejscu.
wszystkim skasowała wiadomość, której treść, całkiem dla niej niezrozumiałą, zdradzała jakąś zażyłość między nią a świętej pamięci Elżbietą.
No dobra.
Co macie?
To chyba otworzą, tak?
Monika miała szczęście, bo w pomieszczeniu kryminalistyki był tym razem tylko Roman. Niewiele.
Pusto, no to dobrze, że pusto.
Roman podszedł do teczki z notatkami podręcznymi. Pobraliśmy jakieś ślady D N A, ale zwłoki
Oto nasza miejscówka. No dobra, słuchajcie, odebraliśmy już klucze do pokoju. Oto, oto nasz. Zaraz będę musiała pomóc mężowi nosić, ale chciałam wam tak na szybko pokazać, póki, póki jeszcze jest czysto. Więc o, tak wygląda pokój. Tu mamy łóżko, telewizor, stół i aneks kuchenny. No i jest też łazienka. O, no, bardzo przyzwoicie, nie?
Tu drzwi nie ma, żeby zablokować te łosie.
Bardzo przyzwoicie. No w łazience można. Są też ręczniczki. O, miejsce się tak nazywa. Apartamenty pruskie. Mamy balkon. Dobra, idę pomóc mężowi nosić bambetle.